Cześć, chciałem się z Wami podzielić tym, że w pierwszej turze wyborów prezydenckich dwa tysiące dwudziestego głosowałem na Roberta Biedronia z trzech powodów. Pierwsze to to, że jest otwarcie gejem i uważam, że to jest bardzo ważne, że taka osoba w ogóle ma odwagę startować i podziwiam Roberta za odwagę. Drugie to to, że jest chłopakiem z małego miasta, tak jak ja, i na pewno to mnie jakoś do niego zbliża i, i sprawia, że mu bardziej ufam. A trzecia sprawa to poglądy lewicowe, które, które obaj mamy. Robiłem latarnika wyborczego, miałem z nim dziewięćdziesiąt trzy procent wspólnych poglądów na ważne sprawy, dlatego bez żadnego wahania w pierwszej turze zagłosowałem na Roberta Biedronia. Teraz mamy drugą turę, już w tę niedzielę. Roberta Biedronia już w niej nie ma. Został Andrzej Duda i Rafał Trzaskowski. I zagłosuję na Rafała Trzaskowskiego. Wybieram się na te wybory i oddam na niego swój głos. Mimo tego, że mam do niego zastrzeżenia, nie jest chłopakiem z małego miasta, raczej pochodzi z wielkomiejskiej elity, ale okej, to też nie jest coś, za co powinniśmy mieć do kogoś pretensje, po prostu wykorzystał swoje szanse. Mam nadzieję, że zdaje sobie sprawę z tego, jak bardzo był uprzywilejowany. Ale mm, podoba mi się jego spojrzenie na sprawy prawno-człowiecze, podoba mi się jego spojrzenie na państwo prawa, na media, na to, jak powinna wyglądać demokracja i debata publiczna w Polsce. Niektóre jego poglądy też ewoluowały w stosunku do tego, co prezentowała wcześniej Platforma. Natomiast nie podoba mi się na pewno jego normalizowanie narracji Konfederacji i, oraz to, że <laughs> na przykład chce obniżania podatków. No i w pewnych kwestiach niestety kluczy, ponieważ nie może powiedzieć czegoś, co jest za bardzo lewicowe. Natomiast mimo to, będąc lewicowym wyborcą, zagłosuję na Rafała Trzaskowskiego w obronie demokracji.
Perfekcyjnie.